Do Oświęcimia przywieziono nas cały transport kobiet z Ostrowca, Radomia i Kielc, około godziny 20 16 grudnia 1942 roku. Wagony towarowe, którymi byłyśmy wiezione, ustawiono na bocznicy bez rampy. Trzeba było skakać ze znacznej wysokości na ziemię, rozmiękłą po jesiennych deszczach. Jak większość towarzyszek upadłam. Zimne, grząskie, rozdeptane błoto oblepiło mnie prawie całą. Bezradnie wygrzebywałem się z niego ku zadowoleniu i uciesze stojących obok Niemców. Dla ludzi, którzy nie przeszli przez niemiecki obóz koncentracyjny, zwłaszcza przez obóz w Oświęcimiu, z perspektywy lat wszystkie dni tam spędzone mogą wydawać się podobne do siebie i łatwe do przeżycia zgodnie z zasadą, która zdobiła bramę obozu: Arbeit macht frei, praca czyni wolnym. Oto apel poranny, wymarsz do pracy na zewnątrz lub na terenie obozu, posiłek południowy, zwykle niedogotowana brukiew, potem praca do późnego wieczoru i wreszcie apel wieczorny i nocny wypoczynek. Jednakże mimo pozornie rozplanowanego dnia, każda chwila pobytu w obozie była inna i każda była pełna niepewności, co przyniesie następna. Każda wymagała uwagi i niesłychanej czujności, dlatego wiele z nich głęboko wbiło się w pamięć. Miałam możliwość obserwacji życia obozu, gdyż większą część swego tam pobytu spędziłam w bloku szpitalnym, tak zwanym rewirze, do którego informacje docierały szeroką falą. Nie wierzę, żeby znalazł się ktoś, na kim nawet krótki pobyt w obozie nie wywarłby trwałego piętna. My tam często, jeżeli nie stale, patrzyłyśmy śmierci w oczy i stała się nam bliższa niż komukolwiek. Chyba stałyśmy się bardziej wrażliwe i uczulone na różne ludzkie odruchy, na stosunek otoczenia do nas, nawet najbliższych.
Na okazywaną nam litość, którą po powrocie obficie i wszędzie nas karmiono. Wyczuwałyśmy jednak, że nawet ludzie skłonni do największych poświęceń dla nas są rozczarowani, że wróciłyśmy w dobrej formie. Być może to nabyty w obozie nawyk, ale po powrocie nawet najbliższym starałyśmy się nie okazywać swoich słabości i dolegliwości. Stale obowiązywał nas dobry wygląd i dziarskie ruchy. Holocaust odegrał bardzo ważną, ale negatywną rolę w współczesnym społeczeństwie. Prawie każdy naród współczesnej Europy nękany jest przez piętno pozostawione sprzed 70 lat. Nawiązując do tej tragicznej historii, można przytoczyć wiele przykładów. Sprawcami Holokaustu byli na samym początku Niemcy, którzy do dnia dzisiejszego ponoszą konsekwencje świata krytyki. Wielu ludzi współczesnego świata patrzy na Niemców z dystansem, bo świat pamięta naród niemiecki cały czas okresu wojennego. Kolejnym przykładem jest ludność zamieszkująca Bliski Wschód, a w szczególności naród żydowski, który był poniżany już przed wojną, a w czasie wojny patrzono na nich jak na zbrodniarzy. Budowano im osobne parki, osobne środki komunikacji, ławki oraz sklepy. W współczesnym świecie młodzi ludzie nadal nie potrafią w pełni zrozumieć tegoż narodu, który niewinnie cierpi, a świat go poniża. Kraje bałkańskie, a w szczególności Rumunia. Ileż to niewinnych dzieci rumuńskich prowadzono na eksperymenty naukowe w Auschwitz. A przecież obóz w Brzezince był przeznaczony na samym początku dla Polaków i dla Romów. Młodzież ignoruje mniejszości narodowe zamieszkujące naszą ojczyznę, wyśmiewając się z narodowości Romów. Patrząc z innej perspektywy, to niektórzy ludzie uważają, że Polska jest ogromnym zbrodniarzem rzeźni hitlerowskiej, dlatego że obozy koncentracyjne leżą na terenach Polski. Patrząc tak, można by było wyciągać same negatywne skutki z nazistowskiej zbrodni, wymieniając po kolei każde państwo, które ucierpiało w tym procesie. Ale uważam, że Holocaust pomógł światu zrozumieć, że to jest rzecz bardzo okrutna i uważam, że świat zrozumiał, aby nie popełniać już takich zbrodni na ludzkim życiu, ponieważ tak okrutną zbrodnię jest ciężko wymazać z ludzkiej pamięci, a przecież życie ma się tylko jedno.
Przybywam tu dzisiaj jako pielgrzym. Wiadomo, że nieraz tutaj bywałem. Przychodzę więc i klękam na tej Golgocie naszych czasów, na tych mogiłach, w ogromnej mierze bezimiennych, jak gigantyczny grób nieznanego żołnierza.